Witam, dzień dobry. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej roślinie, którą chyba każdy zna, ale często traktuje po macoszemu. Mam na myśli mniszek lekarski. Czy słusznie uważamy go za zwykły chwast? Będziemy analizować materiały oparte na badaniach naukowych z ostatnich, powiedzmy, piętnastu lat. Może to zmieni nasze spojrzenie.
Witam serdecznie. Rzeczywiście ten żółty kwiatek z trawników to fascynująca roślina. Naszym celem dzisiaj będzie sprawdzenie, co nauka mówi o jego potencjalnych korzyściach. Co wiemy o działaniu liści, korzenia, kwiatów.
No właśnie, jak to wpływa na wątrobę, poziom cukru, serce, odporność czy nawet gospodarkę płynami w naszym ciele.
Dokładnie. Omówimy też wartości odżywcze, sposoby wykorzystania i, co bardzo ważne, kwestie bezpieczeństwa stosowania.
Zacznijmy może od wartości odżywczych. Słyszałem, że liście mniszka to całkiem niezłe źródło witamin, szczególnie witaminy K.
Tak, zgadza się. Liście są wyjątkowo bogate w witaminę K. Ona jest bardzo ważna dla zdrowia kości, ale też naczyń krwionośnych. To istotne zwłaszcza dla osób dojrzalszych.
A oprócz witaminy K?
Znajdziemy tam też sporo prowitaminy A, czyli beta-karotenu, witaminę C, potas, błonnik. Co ciekawe, sto gramów liści dostarcza tylko około czterdzieści pięć kalorii. Są też źródłem magnezu, wapnia, żelaza, no i luteiny, która wspiera wzrok.
Wspomniała pani o beta-karotenie. On chyba działa jak przeciwutleniacz.
Tak, beta-karoten i inne związki, polifenole, chronią nasze komórki przed uszkodzeniami. Mówimy tu o tak zwanym stresie oksydacyjnym.
Brzmi naprawdę odżywczo. A jak to się przekłada na działanie na przykład na układ pokarmowy, na wątrobę?
Tutaj tradycja spotyka się trochę z nauką. Wyciągi z liści i korzenia mniszka rzeczywiście pobudzają wydzielanie żółci. To z kolei może ułatwiać trawienie, zwłaszcza tłuszczów, i łagodzić wzdęcia czy uczucie pełności.
A są na to jakieś twardsze dowody?
Mamy badania na zwierzętach, które sugerują, że mniszek może chronić komórki wątroby przed różnymi toksynami, a nawet hamować proces włóknienia wątroby. Wygląda na to, że to zasługa właściwości przeciwutleniających i przeciwzapalnych. Ale podkreślam, to na razie głównie modele zwierzęce.
Hmm, rozumiem. A ten popularny syrop z kwiatów, ten miodek majowy, też ma jakieś właściwości?
Tak, ten syrop, który jest bogaty we flawonoidy i inulinę, to taki prebiotyk, pożywka dla dobrych bakterii, może przynosić ulgę przy podrażnionym gardle. Mówi się też o jego łagodnym działaniu żółciopędnym.
Skoro jesteśmy przy układzie pokarmowym, to czy mniszek faktycznie może wpływać na poziom cukru we krwi? Bo takie głosy też słyszałem.
Hmm, tutaj sprawa jest bardziej skomplikowana.
Istnieją pewne badania, ale znów na zwierzętach, konkretnie na szczurach z cukrzycą. Wodny wyciąg z korzenia mniszka obniżał u nich poziom glukozy.
A wiadomo jak.
Naukowcy przypuszczają, że może to być związane z lepszym wychwytem glukozy przez wątrobę. Ale co bardzo ważne, brakuje nam dużych, dobrze przeprowadzonych badań na ludziach.
Czyli ostrożnie z tym cukrem.
Dokładnie. Mniszek może być ewentualnie uzupełnieniem zdrowej diety u osób z problemami z glikemią, ale absolutnie nie zastąpi leków przepisanych przez lekarza. To trzeba bardzo mocno podkreślić.
Jasne. A co z sercem i naczyniami? Czy tu mniszek może coś zdziałać?
Tutaj również opieramy się głównie na danych z badań na zwierzętach. Pewne substancje z liści, tak zwane frakcje fenolowe, obniżały poziom trójglicerydów i cholesterolu u szczurów na diecie wysokotłuszczowej.
A ciśnienie? Stres oksydacyjny.
Zwierząt z nadciśnieniem ekstrakt z liści wydawał się zmniejszać stres oksydacyjny. Co istotne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, przeprowadzono badanie na żywym organizmie, które nie wykazało, by korzeń mniszka negatywnie wpływał na pracę serca czy przepływ wieńcowy.
To uspokajające. Przejdźmy do chyba najbardziej znanego działania moczopędnego. Czy to tylko ludowa mądrość?
Nie, akurat to działanie jest całkiem dobrze udokumentowane, nawet w badaniu z udziałem ludzi. Ochotnicy, którzy dostali etanolowy wyciąg z liści mniszka, oddawali mocz częściej i w większej objętości.
A dlaczego tak działa?
Prawdopodobnie dużą rolę odgrywa tu wysoka zawartość potasu w liściach. To działanie może wspierać kontrolę ciśnienia krwi i pomagać w usuwaniu nadmiaru płynów czy produktów przemiany materii.
Mówiliśmy o działaniu przeciwutleniającym. Czy są jeszcze jakieś inne mechanizmy, przez które mniszek może wspierać nasz organizm?
Tak, na przykład kwas cykoriowy to główny polifenol w liściach. W badaniach laboratoryjnych, czyli in vitro, hamuje on nie tylko utlenianie tłuszczy, ale też zlepianie się płytek krwi.
Co mogłoby mieć znaczenie dla...
Teoretycznie dla zmniejszenia ryzyka zakrzepów i miażdżycy, ale to oczywiście wymaga dalszych badań na ludziach. Inne badania w laboratorium sugerują, że sterole z mniszka mogą wpływać na szlaki zapalne w komórkach, ograniczając produkcję substancji prozapalnych.
Dobrze, wiemy już całkiem sporo o potencjalnych korzyściach, ale teraz praktyka. Jak bezpiecznie włączyć mniszek do diety i skąd go brać?
To kluczowa sprawa źródło. Trzeba zbierać rośliny z czystych miejsc, z dala od dróg, wysypisk, pól, gdzie stosuje się pestycydy. Najlepiej rano, gdy jest sucho.
A jak przygotować?
Liście, korzenie.
Młode liście wystarczy dobrze umyć, starsze, które są bardziej gorzkie, można krótko zblanszować, czyli zanurzyć we wrzątku. Korzenie najlepiej wykopywać wczesną wiosną lub jesienią. Trzeba je dokładnie oczyścić i suszyć w przewiewnym miejscu, w temperaturze nie wyższej niż czterdzieści stopni Celsjusza.
A jak go jeść? W jakiej formie?
Młode listki świetnie pasują do sałatek. Już porcja trzydzieści pięćdziesiąt gramów dziennie może dostarczyć nam potrzebnej witaminy K. Z suszonego korzenia, około dwóch gramów na szklankę wody, można zrobić odwar, gotujemy go pięć minut. Można pić dwa trzy razy dziennie przy niestrawności.
Słyszałem też o kawie z mniszka.
Tak, to ciekawa alternatywa. Prażony i zmielony korzeń daje napój bez kofeiny, za to z inuliną. No i oczywiście jest ten syrop z kwiatów, zazwyczaj stosuje się go po dwa trzy łyżeczki dziennie.
Bardzo ważna kwestia teraz. Bezpieczeństwo. Czy każdy może bez obaw sięgać po mniszek? I co z interakcjami z lekami?
Generalnie umiarkowane spożycie mniszka w kuchni jest bezpieczne dla większości zdrowych dorosłych. Czasami przy zjedzeniu większej ilości świeżych liści mogą wystąpić lekkie dolegliwości typu zgaga czy biegunka.
A kto powinien uważać?
Szczególną ostrożność muszą zachować osoby uczulone na rośliny z rodziny astrowatych, jak rumianek czy bylica. Również osoby z niedrożnością dróg żółciowych albo poważnymi problemami z zastojem żółci.
A nerki? Wspominała pani o potasie.
Tak, właśnie. Ze względu na wysoką zawartość potasu, ostrożność jest wskazana u osób z przewlekłą chorobą nerek i podwyższonym poziomem potasu we krwi, czyli hiperkaliemią. No i kobiety w ciąży oraz karmiące piersią z powodu braku danych lepiej ograniczyć się do niewielkich ilości kulinarnych.
A te interakcje z lekami to niezwykle ważne dla wielu osób.
Absolutnie. Trzeba być świadomym, że mniszek może wchodzić w interakcje, na przykład z lekami przeciwzakrzepowymi, jak warfaryna. Witamina K z mniszka może wpływać na ich działanie, więc konieczne jest monitorowanie krzepliwości krwi, wskaźnika I N R.
Co jeszcze? Leki moczopędne.
Tak, przy lekach moczopędnych, czyli diuretykach, istnieje ryzyko zaburzeń poziomu potasu. Trzeba go kontrolować. Niski potas z kolei zwiększa ryzyko toksyczności dygoksyny, leku nasercowego, więc tu kontrola potasu i E K G jest ważna.
A inne leki?
Mniszek może też wpływać na wydalanie litu stosowanego w psychiatrii i nasilać działanie leków obniżających poziom cukru. Tu potrzebna jest kontrola stężenia litu lub częstsze pomiary cukru.
I jeszcze jedna ważna rzecz. Antybiotyki chinolonowe, na przykład cyprofloksacyna. Mniszek trzeba przyjmować co najmniej dwie godziny po antybiotyku, bo minerały w nim zawarte mogą zmniejszać wchłanianie leku.
Podsumowując, mniszek lekarski to coś więcej niż chwast. To łatwo dostępny, naturalny składnik diety, który może wspierać wątrobę, gospodarkę płynami, to działanie moczopędne jest potwierdzone u ludzi, no i jest cennym źródłem witaminy K, ważnej dla kości, zwłaszcza w późniejszym wieku.
Zgadza się. A te badania nad wpływem na cholesterol czy cukier są obiecujące, ale potrzebujemy więcej danych z badań na ludziach.
Czyli klucz to umiar.
I
Tak, umiar, dbałość o czyste źródło pochodzenia rośliny, no i świadomość tych potencjalnych interakcji z lekami. Zawsze, w razie jakichkolwiek wątpliwości, zwłaszcza przy chorobach przewlekłych, warto porozmawiać z lekarzem lub farmaceutą. Może więc następnym razem, gdy zobaczymy żółty dywan na trawniku, spojrzymy na niego inaczej. Nie jak na problem, ale jak na, hmm, niedoceniony dar natury. To daje do myślenia, ile potencjału dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia może kryć się w tak pospolitych roślinach rosnących tuż obok. Mogą stać się smacznym sprzymierzeńcem na naszym talerzu.